Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. Dawno nie dostaliśmy żadnego Battle Packa z imperialnymi minifigurkami. Mi tego udało się zdobyć trochę przed premierą. Konkretnie w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję zestawu 75412, czyli Battle Packa z Death Trooperami oraz Night Trooperami. Zapraszam Was do oglądania. Na pudełku mamy oczywiście logo LEGO Star Wars, klasyczne informacje, zaprezentowane wszystkie cztery minifigurki. Oczywiście pokazana też jest jakaś scenka bitewna z naszym zestawem. Z tyłu pudełka też nie jest spokojnie, bo znowu mamy tutaj jakieś strzały, wybuchy, tylko tym razem po prostu transportowiec wylądował. Mamy tutaj też logo LEGO Star Wars oraz pokazaną funkcję bawialną. Zawartość pudełka to dwa papierowe woreczki. Instrukcja. Na okładce klasycznie brzydki render oraz kod QR. Pod koniec mamy zaprezentowane inne zestawy z tej fali, w tym bardzo dobrze zapowiadający się myśliwiec Plo Koona Microfighter, a na końcu klasyczny robocik. No dobra, zestaw złożony. Zacznijmy od tej misternej konstrukcji. Tak jak to zwykle z battlepackami bywa, konstrukcja jest po prostu badziewna. No i tak jest też w tym wypadku. Z tego, co mi się kojarzy, to ma to odwzorowywać imperialny transportowiec, który pojawił się m.in. w Rebelsach albo w właśnie serialu o Ahsoce. No i czy to przypomina ten transportowiec? No ja bym polemizował. No ale tak czy siak mamy tu miejsce na minifigurki, w tym dla jednego pilota. Z ciekawszych rzeczy mamy tutaj jeszcze dwa stud shootery, tarcze imitujące osłony, no albo coś w rodzaju skrzydeł, uchwyty na bronie szturmowców oraz bardzo symboliczne silniki. Patrząc na cały statek, zdecydowanie największe wrażenie robi ta szyba imitująca osłonę od kokpitu. Tak naprawdę z ciekawszych rzeczy dotyczących tej konstrukcji to tyle. Dobra, przechodzimy do tego, co najważniejsze w tym zestawie, czyli minifigurek. Zaczniemy od zwykłego Night Troopera, który pojawił się już w zestawie z pojedynku na Peridei, więc nie jest to żadna nowość. Jeżeli chodzi o samych Night Trooperów, jeśli ktoś nie oglądał serialu Ahsoki, to właśnie tam oni się pojawili, no i byli to żołnierze wielkiego admirała Thrawna, większość z nich była po prostu wskrzeszona do życia przez siostry Nocy.
O uzbrojeniu za bardzo nie ma co mówić, ponieważ szturmowiec jest wyposażony w klasyczny blaster. Jeżeli chodzi o tors oraz nóżki, to jest to zwykła zbroja szturmowca na nowym designie z dodatkowymi czerwonymi, no tak właściwie bordowymi bandażami oraz złotymi wstawkami. Według mnie te elementy naprawdę fajnie uzupełniają zbroję szturmowca, no i szkoda, że nie mamy tu nadrukowanych rączek, ale można było się tego spodziewać. Jeżeli chodzi o hełm, to można dosłownie to samo o nim powiedzieć. Jest to zwykły hełm szturmowca ze złotymi wstawkami, które według mnie świetnie go uzupełniają. No niektórzy ludzie nie są fanami tych hełmów na tych moldach z 2019, możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli się mylę. No ale mi jakoś strasznie one nie przeszkadzają, powoli się do nich przyzwyczajam. Jeżeli chodzi o główkę, to omówimy ją sobie tylko raz, ponieważ wszystkie cztery minifigurki posiadają takie same głowy. Jest to oczywiście, jak dobrze widać, głowa wskrzeszonego żołnierza Imperium, no i myślę, że jest ona naprawdę całkiem dobrze zrobiona. Nie powiem jak odwzorowana, no bo takich żołnierzy bez hełmów za bardzo nie widzieliśmy w serialu o Ahsoce, ale według mnie naprawdę fajnie się prezentuje. No i dobrze, że o coś takiego zadbali, a nie dali im zwykłe główki. Drugi żołnierz, jakiego dostajemy w tym zestawie, to również zwykły Night Trooper, tylko ten trochę się różni od swojego poprzednika i jest to unikatowa figurka dla tego zestawu. Jeżeli chodzi o broń, jest wyposażony w taki sam blaster. Nóżki są takie same jak u jego poprzednika, niczym się nie różnią, ale unikatowy zaś jest tors. Tutaj tak naprawdę największa różnica to ułożenie tych bandaży, no tak naprawdę tyle. No i złote elementy też są w trochę innych miejscach, więc fajnie, że te dwie figurki dla zróżnicowania dostały różne torsy. Obydwa torsy różnią się również z tyłu. Na jednym mamy nadrukowane te pasy, bandaże, no a na tym drugim nie mamy żadnych, mamy tylko złote wstawki. Największą uwagę jednak przykuwa zdecydowanie hełm, głównie dlatego, że jest on szary. I według mnie naprawdę świetnie się to prezentuje, w sensie no można się czepiać, że biały tors, szary hełm, no ale wiadomo, tak było w serialu. Ja myślę, że to bardzo dobra decyzja, że po prostu mamy specjalny hełm właśnie w takim kolorze, no a nie drugi biały z jakimiś innymi bandażami i tym podobnymi. Więc naprawdę według mnie uważam, że jest to na plus. Tak jak wspomniałem wcześniej, główka jest taka sama. Tak się prezentuje taki szturmowiec z serialu o Ahsoce, Night Trooper, obok zwykłego klasycznego Stormtroopera. Tak jak wspomniałem, największą uwagę tutaj przykuwają zdecydowanie te bandaże oraz złote zdobienia. No i tak naprawdę to są w sumie jedyne różnice między tymi minifigurkami. Death Trooperzy pierwszy raz pojawili się razem z premierą filmu Łotr 1. Później już pojawiali się w różnych filmach czy serialach. Między innymi właśnie w serialu o Ahsoce, gdzie pojawili się ci konkretni Death Trooperzy.
Obydwie minifigurki są identyczne i różnią się tylko uzbrojeniem, dlatego mam nadzieję, że wybaczycie mi, jak omówię tylko jednego z nich. Jeżeli chodzi o tors oraz nóżki, to mamy tutaj nowy design specjalnie zrobiony pod Death Trooperów, pod te ich nowe wersje, różnią się od tych starych z Łotra 1. No i co, może to oznacza, że dostaniemy niedługo jakichś zwykłych Death Trooperów bez tych złotych elementów. A jak już o nich mowa, no to oczywiście tak jak zwykli szturmowcy, mamy tutaj kilka złotych wstawek oraz kilka czerwonych bandaży, co według mnie naprawdę fajnie uzupełnia te minifigurki, ale tak jak mówiłem, mam nadzieję, że gdzieś niedługo pojawią się zwykli Death Trooperzy w jakimś Battle Packu. Z tyłu również mamy bandaże i złote elementy. No i o hełmie mogę powiedzieć to samo, co o hełmie szturmowca, czyli że mamy tutaj zwykły hełm Death Troopera, tylko że ze złotymi elementami, które też fajnie to uzupełniają, no ale mówię to znowu, mam nadzieję na jakiś powrót zwykłych, szarych, czy tam w sumie czarnych, klasycznych Death Trooperów do LEGO. Jeżeli chodzi o głowę, no to tak jak wcześniej wspominałem, wszystkie figurki mają takie same, no i tutaj znowu mamy główkę tego nieumarłego żołnierza Imperium. Tak wygląda Death Trooper z serialu o Ahsoce, obok tego klasycznego z Łotra 1. Tak jak wspomniałem, design na torsie oraz nóżkach trochę się różni, ten nowy też ma nadruki na stopach, więc według mnie jest to naprawdę upgrade tego designu. No i oczywiście wiadomo, że największą różnicą są też te złote elementy oraz bandaże, które ma jedna z wersji. Podsumowując, zacznę od rzeczy, o której tak naprawdę jeszcze nie wspomniałem, czyli od ceny. Uważam, że katalogowa, która wynosi 90 zł bez grosza, jest zdecydowaną przesadą. No co prawda w porównaniu do Battle Packa z zasadzki Mandalore, no to mamy tutaj, no jakby nie patrzeć, postęp, bo jest on o 5 zł tańszy. No ale uważam, że taki zestawik z czterema figurkami i malutką konstrukcją powinien kosztować góra 60-70 zł. No ale nie martwcie się, bo po jakimś czasie pewnie za tyle będzie można ten zestaw dało się kupić. Co do samego zestawu, to uważam, że jest to naprawdę przyjemny battle pack. O ile konstrukcja jest fatalna, no to raczej żadna nowość w battle packach, raczej nikt tych battle packów dla konstrukcji nie kupuje. To minifigurki są naprawdę świetne. Trzy z nich są unikatowe dla tego zestawu, no tak właściwie to dwie, bo Death Trooperzy są tacy sami, ale uważam, że wszystkie naprawdę są bardzo dobrze dopracowane, bardzo szczegółowe. No tylko uważam, że nie jest to battle pack do budowania armii. W sensie myślę, że takich battle packów kupię sobie, nie wiem, może z 4, 5 i nie będę po prostu z takich żołnierzy budował armii, no bo są to takie trochę niszowe jednostki. Pojawili się oni tylko w serialu Ahsoce, no i możliwe, że jeszcze gdzieś tam w przyszłości będą się pojawiali. Ale tak naprawdę nie jest to taka armia Imperium, tylko po prostu te oddziały niedobitków Thrawna. Napiszcie, co wy uważacie o tym zestawie, czy będziecie go kupować do swojej kolekcji, A jak tak, to w ilu sztukach? Czy jeden Wam wystarczy, czy może będziecie sobie budować ich jakiś mały oddział lub większą armię? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. A to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i na razie.